Dobre jedzenie mają, powiem wam, pizza zajebista. Pizza była, nawet była wersja polska z parówką, czy taką, z parówką. Zajebista pizza, tam w każdym wariancie pizza była dobra. To ciasto takie, jak no mówię, jakbym kutasa jadł.
Case Drop EU. Wejdź w pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę. Nowy system losowania, lepszy drop już teraz. Wygrywaj, ulepszaj skiny i pomnażaj swój ekwipunek. Wypłacaj swoje skiny natychmiastowo na konto Steam. Codziennie możesz odebrać bonus nawet 100 zł. Case Drop EU. Otwórz skrzynki za PSC, SMS, przelew. Link w opisie. Polecam.
Exus -1 mecz zaczął, to dlatego tak.
No. Fragę, w sumie dwa.
Smokuj im ten Saju.
Nie smokuj, nie smokuj, Saju, zobacz, jak sarenka skacze, nie trafiają go.
Normalnie.
O.
I chuj.
Palę długo.
Jeszcze tej stronie.
Zakręt jeden.
Pro chcą, jak i również my, kibice, Wegi z dwoma trafieniami i to musi być siódmy punkt dla Virtus Pro. Tutaj na kolejne błędy nie mogą sobie gracze Tero pozwolić, ale jest całusek Wegiego oraz Sanjiego. <laughs> Chyba Sanji sobie zdaje z tego sprawę, że coś tutaj jest nie tak. Ale jednak Sanji tą eliminację zgarnia. 3 na 2, nadal przewaga w rękach Virtus Pro. Dorzucony.
On się bit. O, albo i nie.
Jak
Nie no był. No.
44.
Wypierdalać
A ja mam 54, tak. To nie tego obiłem.
Nie! Nie, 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 nie. Kurwa, no nie.
Wstawcie coś, no.
Mida podchodzi. 37 minus domek, domek masz.
O kurwa! Co?
Ładnie.
Pokaż. Poka dupę.
Easy for hands.
Push from I think.
Ale refleks, ale zrobiłem ruch w bok od razu instynktownie, ale refleks powakacyjny. Sardyński, ale wyratował.
Aha, no najdę krykujnie ma skórka zrobiła.
Nice try, man.
Thank you, thank you.
Czy eliminację z kanapki, coś pięknego.
Jasne, tutaj naprawdę świetna postawa Snaxa, nie dał żadnych szans swoim przeciwnikom, dopiero Buster był zaskoczeniem.
Z jedną eliminacją, ale ta jedna eliminacja po prostu nie wystarczy, ale Wegi jeszcze od górnego trupa, czy pojawi się z kolejnymi Wegi? Ale się odnalazł w tej sytuacji bardzo dobrze, udało się przeskoczyć jednak i tak Jame, jego skuteczność trafień przez drzwi jest po prostu niesamowita. No ale jest, Arek Wegi na Wojski, 1 na 2 kontra Jame oraz Kickert.
Oj, dobry pomysł ma chyba Wegi na rozegranie tego klacza. Jednak nie przeszedł przez te drzwi, wydawało mi się, że tak się właśnie stanie. No ale Wegi z jedną eliminacją, gdyby Wegi tutaj zdobył jeszcze trafienie na Jamie. No i jak na razie obijany Jame, ale tylko leciutko. No i pytanie, czy Wegi będzie w stanie tutaj wytrzymać presję. Jame tutaj doskonale zdaje sobie sprawę z tego, gdzie jest jego przeciwnik. Jame szarżuje Wegi, jednak Wegi!
Co, Isendro? Dawaj jakiś dobry tekst na podryw do lasek na Tinderze. Napisz, że wprawdzie masz małego penisa jak igiełkę, ale jak ruchasz, to jesteś jak maszyna do szycia.
Nie wyjebało, nie. <laughs> Nie, żartuję. Mam taki. Tylko dach widać. Lawa jak leci, jak zalewa, jak jest erupcja. 6 kurwa metrów. 6 kurwa metrów to jest w skali knutowej to będzie na wysokość 4 knutów lawa się wylewa, jak jest erupcja. To pomyślcie, jak to wysoko. 4 knuty. Wysokość 4 knutów. To taki domek normalny przykrywa cały. 4 knuty to jest około 6 metrów.
Cześć, cześć Pago, witam.
4,5 może.
Jak tam po wakacjach byku? D.
Po wakacjach dobrze.
Odpił.
Żyjesz. I co teraz? Patrz, jaką mam rękę, rozciągnęła mi się. No. Sama wpadła na nóż.
Takie cwaniaki, ja biegam i stoję w miejscu, kurde. Ty, Leman, ty, Leszku, wyrzuciłeś ten. Chyba gdzie stać? No czy nie?
Nie,
Stoję gdzie
No zobacz, nie, my stoimy tutaj, patrz.
<laughs>
Łatwiutko, łatwiutko. Porobieni.
Dobre, ty.
Ale jak stał w tym miejscu i wygrał.
Reloada mam.
Nie!
Ja pierdolę.
Wow, kick.
Kurwa.
Ty, Neo faktycznie gra. Siemanko Filip, co tam?
Elegancko.
Jak tam po fazy?
No tak średnio bym powiedział.
Nie, dobrze było. Szukasz klanu dalej? Masz już coś?
No.
Masz coś?
No wiadomo.
Gdzie będziesz grał?
W CLG.
Uuu. Amerykańskie?
No.
No to ładnie. Przeprowadzasz się do Stanów, czy stąd będziesz grał?
Stąd na razie. Ty streama masz?
Tata, a co to nie było, to było takie top secret? Czy...
O kurwa, no to słabo.
Spokojnie, nie martw się. Nie martwcie się, ja się wszystkiego dowiem, ale wam nie powiem. Haha! O kurwa, no i karma już rzuciła marchewką, ujebałem podkładkę. Kurwa mać! Dobra, powiem wam. Powiem wam, spokojnie. Tu, tu. Zjebałem trochę, ale zobacz, co chłop robi. Ty, co on ma? Cheata jakiegoś?
One blind.
Aimbota ma?
Under. Ramp, ramp, coming. Ramp, ramp. Pick together.
Co jest? Autoshota czy coś?
Nice, man.
Chyba, że nie zginie.
Tylko że jak ci wrzuci C4 tutaj.
A propos C4.
Strzeliłem? Poważnie?
No jak się spojrzałeś na nie i takie wiesz.
Ale strzelałem u mnie.
Cichutko. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Zdąży!
Do you know the Polish word? Like kurwa?
Kurwa. Kurwa is slut.
Yeah, you have to say pupek kurwa go mountain.
Pupek kurwa momenty.
Oh, try that.
Ja tam wykręcam ładny start. Teraz Pewnie jeszcze na minus.
Molly banana.
Follow boiler as well.
Double night.
One is taken mid fast. I need to rotate.
They're taking banana.
And one was like mid bench, around bench, smoking long.
Two guys banana.
He was inside boiler, Really.
One banana.
Yeah, I know, I know. Tam jest 50.
Do it, do it, do it. Nine. Kills me blind. He's right side behind the wall.
Guys, I'm 1 HP, we need to go together somewhere.
Yep, let's go back.
Can you switch? Give me up.
There is up on the ground. Two guys B.